Witajcie kochani, witam Was ponownie na kanale Archeolog w Szpilkach i dzisiaj kontynuujemy poszukiwania obok Pałacu Schena w Sosnowcu w Zagłębiu Dąbrowskim w województwie śląskim. Tak jak Wam powiedziałam, pałac jest związany z rodziną Schenów i generalnie jeden pałac i drugi, który Wam jeszcze pokażę w ramach przypomnienia, powstały mniej więcej w latach 1875 a 1900. I tutaj mamy pozwolenie, które też ma swoje obwarowania ze względu na bogaty park. Musimy uważać, jak kopiemy, nie wolno nam zbliżać się za bardzo do drzew. I też liczba osób, które mogą brać udział w danym dniu w poszukiwaniach, to są 3 osoby. Poszukiwała tutaj grupa Odyńców razem z Adamem Odynem, a dzisiaj też nam będzie towarzyszył ktoś przeuroczy, kogo zaraz zobaczycie. I teraz, moi mili, czy rozpoznajecie samochód? Charakterystyczny samochód. Kto to do nas dzisiaj przyjechał? Dzień dobry!
Dzień dobry, witam wszystkich widzów serdecznie, ale tak dziwnie, jak nagrywam sam, to spoko, ale jak ktoś nagrywa, to zawsze jest stres.
Więc ja będę dzisiaj, moi drodzy, stręczycielem, a przed wami odkrywca Goblin, którego też znam kupę czasu.
Zapraszam.
Zapraszamy w ogóle was na kanał Odkrywca Goblin, podlinkujemy go. No i dzisiaj stery nad Pałacem Schena przejmuje odkrywca Goblin i ja. I zobaczymy, czy tym razem uda nam się odkryć coś przewspaniałego.
Sam jestem ciekaw, Odyn zawsze przyjeżdża na moje pozwolenia, kopie mi fajne fanty. Dzisiaj ja mam w końcu możliwość do tego, żeby mu przytrzeć trochę nosa, także jest zdrowa rywalizacja.
Przebieramy się i szukamy.
Przebieramy się i w teren. Zapraszam do oglądania.
I jeszcze w ramach przypomnienia, jeśli ktoś nie widział dwóch poprzednich odcinków, to pokazuję Wam Pałac Schena, czyli obecnie jest to muzeum w Sosnowcu i generalnie na chwilę obecną znajduje się właśnie w budynku muzeum oraz sale <clears throat> reprezentacyjne Urzędu Stanu Cywilnego. No i tutaj, moi kochani, jak widzicie, wszędzie jest park, zabytkowy park, zespół pałacowo-parkowy. <clears throat> Tutaj autko goblina. I zobaczcie, teraz liście opadły, więc mogę Wam pokazać więcej. Więc tutaj zawsze tylko o nim wspominałam. Ale w parku znajduje się też drugi pałac Schenów. I to jest właśnie ten drugi pałac, który tutaj widzicie. On jest w tej chwili <clears throat> własnością prywatną. No, podlega cały czas remontom. No i zobaczymy, co to będzie. Może jakiś piękny hotel, może jakaś piękna restauracja. Zobaczymy, co to będzie dalej. Więc w tak pięknych okolicznościach przyrody dzisiaj będę po raz kolejny kierowała poszukiwaniami.
No i patrzcie, moi kochani, Dawid zaczyna poszukiwania, a tymczasem już przyjechał do Dawida widz z kanału Odkrywca Goblin.
Widziałaś? Człowiek się rozwija.
<laughs>
Ta popularność.
Gdzie Dawid się nie pojawi, tam go rozpoznają. I widz tutaj, widzę, że będzie sobie chyba z nami chwilę chodził i poszukiwał. Nagrywam wam Dawida w akcji. Dawid pięknie dotrzymuje warunków konserwatora, czyli nie kopie nam blisko drzew. I zobaczymy, <laughs> co to Dawidowi podejdzie pod detektor.
Ale jest śmietniczek fajny, Kasiu.
<laughs>
No jednak czasy PRL-u zrobiły swoje w każdym miejscu chyba, nie?
No.
Ale myślę, że na pewno tutaj zalega niejedno piękne
Głębokość masz do 30 centymetrów, Dawidku.
spoko. Ja i tak mam bardzo szybko ustawiony ten detektor, nie głęboko, więc staram się takie przedmioty kolorowe po prostu gdzieś tam nie, szukać małych, wiesz, przedmiotów płytko.
Poszukiwań. Wykluczać? Mhm.
To jest jakiś stop prawdopodobnie, ogólnie nic ciekawego. Coś spalone prawdopodobnie. I takich kolorków będę szukał. No.
I szukamy dalej. Coś malutkiego.
Coś bardzo małego, tak. Jakiś kawałek po prostu gwózdka. Stop. Nic ciekawego, Kasiu.
Zrobisz sobie chwilę przerwy i powiesz mi coś? Bo ten park sprzyja rozmowom, Dawid.
Pewnie, że tak.
<laughs>
Tak? <laughs> No widziałem Odyna w poprzednim odcinku, jak się nakręcił na rozmowy.
Tak. Adam opowiadał i opowiadał, ale też znamy się lata. Zresztą, co by tu nie mówić, z tobą też się troszkę już znam.
No, myślę, że od początku prowadzenia kanału gdzieś tam zawsze byłaś w komentarzach i w live'ach.
Dawid. Dokładnie. <laughs> Chciałabym ci zadać takie pytanie, Dawid, ponieważ popatrz, w Polsce, będziemy generalizować, nie będziemy się na tym skupiać, ale generalnie w Polsce poszukiwacze narzekają na prawo, które tutaj obowiązuje, natomiast Anglia, Wyspy Brytyjskie, tam gdzie mieszkasz, są odczytywane przez poszukiwaczy skarbów z Polski, że to jest wow, to jest czad, to jest Eldorado. Czy rzeczywiście tak wyglądają łatwo i prosto poszukiwania na wyspach?
To znaczy na pewno to prawo bardzo się różni. Tutaj trzeba pozwolenia konserwatora zabytków, tak?
Tak.
To też trwa miesiącami. W Wielkiej Brytanii w praktyce trzeba pozwolenie właściciela gruntu tak naprawdę na to, żeby zacząć poszukiwania, ale to w praktyce, w teorii może to wyglądać troszeczkę inaczej, bo Poszukiwania, czyli detektorystyka jest już bardzo popularna w Anglii od tam przypuśćmy kilku, kilkunastu lat i żeby dostać takie pozwolenia, to naprawdę trzeba się najeździć, nie? O to głównie chodzi, że przez te tereny, które mają mnóstwo historii, po prostu jest dużo klubów komercyjnych, poszukiwaczy, więc bardzo często zdarza się, że ktoś kupuje detektor, a potem przez miesiące, lata nie może takich pozwoleń od farmera uzyskać.
Mhm.
Po uzyskaniu takich pozwoleń od farmera do wyjścia w teren jest nam potrzebna karta NCMD, czyli to jest karta ubezpieczenie dla poszukiwacza i dla farmera.
O, a co to jest? O, mhm.
I to chyba tyle na starcie.
Którą sponsoruje poszukiwacz?
To można kupić na internecie, to nie jest jakiś duży wydatek. Po prostu zwykłe ubezpieczenie też dla farmera w razie znalezienia jakiegoś skarbu i tak dalej. Tam jest dosyć sporo to rozwinięte w internecie, można sobie wpisać karta NCMD. No i to tyle, można zacząć swoje poszukiwania. Co do farmera i zgody może być pisemna, może być słowna, to już wszystko jest zależne od kwestia indywidualna, nie?
Mhm. A
I tyle, ruszamy w teren. Tylko tu warto też powiedzieć, Kasiu, że ja nie jakby jestem tak naprawdę amatorsko poszukuję. Nie, to nie są badania archeologiczne.
tak.
Moim celem jest tak jakby od początku i do końca w tych poszukiwaniach znajdowanie pojedynczych przedmiotów. I na tym się kończą moje poszukiwania.
Mhm.
Tyle. Po znalezieniu danego przedmiotu rejestracja i tutaj akurat w moim przypadku jest dużo lepiej, bo mam Golden Mańka. I Maniek rzeczywiście w tym temacie już jest bardzo długo.
<laughs>
Zabiera te znaleziska, robi zdjęcia, opis do archeologa, z którym ma bardzo dobry kontakt. Przez lata gdzieś tam cały czas te znajdki rejestruje, więc waży, robi opisy, zdjęcia, to wszystko, co jest potrzebne do rejestracji. Znalezisko wraca do mnie po tygodniu czasu, przypuśćmy, jest zarejestrowane w bazie PAS. Ta baza daje mi również na przykład możliwość do złożenia dokumentów, to się chyba mówi pozwolenie eksportowe, czy jakoś tak, nie jestem dokładnie pewny.
Mhm. Mhm.
W przypadku Odyna, który przywiózł swoje znaleziska z Tamizy, z pól z Anglii i może je legalnie posiadać w sklepie Odynce w gablocie.
Tak. Mhm.
Mogę również po zarejestrowaniu tego znaleziska wystawić je do domu aukcyjnego, zrobić z nim tak naprawdę co zechcę, natomiast gdyby znalezisko było ważne,
Mhm.
wtedy jakby muzeum ma prawo pierwokupu ode mnie.
Mhm. A powiedz mi, czy to, że zgłoszenie do tej bazy PAS to jest obowiązek poszukiwacza?
I to w sumie tyle. To zależy. Są kurczę różne formuły. Każdy mówi inaczej, niby nie ma obowiązku zgłoszenia tego. Natomiast no, tak jak widać, Jest jakieś tam prawo, dokładnie trzeba byłoby to przeczytać i dokładnie się poinformować. Ja tego nigdy nie robiłem, dlatego że robię to tak, jak powinno być. Czyli gdzieś tam Maniek mnie nakierował, że każde znalezisko powinno się zarejestrować w bazie PAS i wtedy legalnie to wszystko jest opisane.
Mhm.
Mogę to w domu trzymać, mogę, tak jak mówię, zabrać to do Polski, jeżeli dostanę licencję eksportową, sprzedać, zrobić z tym tak naprawdę co zechcę, nie?
No rzeczywiście, powiem Ci, wspominamy często Golden Mańka i myślę, że słusznie. I ja bardzo się cieszę, że Wy się ze sobą przyjaźnicie, bo dla mnie Golden Maniek z kilku poszukiwaczy, których oglądam, to on bardzo dobrze Ciebie, jeżeli to nazwę w cudzysłowie, wiesz, wychowuje, bo sam jest dla mnie najbliższy branży archeologicznej. Wiesz, jego misja, jego podejście do sprawy.
No tak, no Maniek rzeczywiście jest takim całym sobą, przede wszystkim on tym żyje, nie?
Tak, tak,
<laughs> On tym bardzo żyje i to rzeczywiście widać od samego początku. Nie ma tych odcinków, tak jak u mnie, że są vlogowe, jest kamper, jest trochę tego, trochę tego u Mańka. Od samego początku do końca były zawsze poszukiwania, fajne opisane znajdki, przybliżenie, dużo informacji, przede wszystkim też podsumowania, które Maniek robi po każdym odcinku u siebie na kanale, mówi odnośnie znalezisk, historii, czyli on zaraz po powrocie do domu po poszukiwaniach ma tą misję, gdzie otwiera książki i gdzieś tam szuka informacji i to go rzeczywiście widać, że bardzo mocno jara, nie?
tak. No ty też pięknie zacząłeś opisywać zabytki, bo widziałam u ciebie na YouTube społeczności, że też dawałeś zabytki pięknie opisane w sposób archeologiczny.
To coś tam i to właśnie też dzięki Mańkowi można byłoby powiedzieć, że odgapione, także tak, masz rację, Maniek jest naprawdę fajnym nauczycielem, jeżeli chodzi o tą taką stronę prawną i tak dalej, że to jednak powinno być wszystko, żeby nie mieć z tyłu głowy tego, że coś jest, wiesz, coś jest zaniedbane i mogą z tego powstać jakieś problemy, także tak.
Mańka pozdrawiamy i zapraszamy na kanał Golden Maniek, ale tak naprawdę to odcinek o tobie, Dawid, bo to no bez mała, odkąd cię oglądam, u ciebie też widać ogromny rozwój i przede wszystkim widziałam, że znajdujesz naprawdę piękne rzeczy, piękne zabytki.
Super.
To jest super. Natomiast chciałabym cię jeszcze zapytać o jedno, mianowicie, czy w sposób łatwy otrzymuje się te zgody od farmerów i czy oni gdzieś czegoś tam nie oczekują?
To jest bardzo, bardzo sprawa indywidualna. To co mówię, jest ciężko uzyskać pozwolenia w tym momencie w Wielkiej Brytanii. Tak jak mówię, jest bardzo dużo osób, które już od lat chodzą i mają już dogadane z farmerem, że jakby mają to na wyłączność. Po drugie, jest ogrom klubów komercyjnych. No musimy sobie zdawać sprawę, że jednak w Wielkiej Brytanii, tak jak przynajmniej u mnie w Kent, tej historii jest bardzo dużo, jest dużo zamków. Znaleziska, które widzicie na nagraniach, są od Celtów, czyli przed Chrystusem, po rzymskie pola, które cały czas wam pokazujemy, bardzo dużo średniowiecza i tak dalej. I to nie jest pole, które tak jakby jest jakimś wyjątkiem. Tych pól takich wokół Kent jest bardzo dużo, gdzie tych znalezisk jest naprawdę ogrom, więc tam od lat było po prostu życie i to widać.
Mhm. Tak.
Ale ciężko o te pozwolenia. Ciężko o te pozwolenia i to widać na przykładzie Mańka, na przykładzie Odyna czy innych osób poszukiwaczy, którzy na przykład kontaktowali się ze mną w sprawie kupna detektora i nagle się okazuje, że nie mają możliwości do kopania poza klubami komercyjnymi. Maniek, nie wiem, czy wspominał w swoich odcinkach, ale też swojego czasu, zanim poznał mnie i gdzieś tam wspólnie co czwartek, a teraz już co piątek każdego tygodnia spotykamy się w terenie, no to wysyłał listy do farmerów z prośbą o jakieś tam pozwolenia i to zawsze się kończyło tym, że te listy dostawał z powrotem, ale ciężko było mu te pozwolenia uzyskać.
Mhm.
Nie mówię tego w takiej formie, żeby kogoś zniechęcić do poszukiwań w Wielkiej Brytanii, natomiast wiem po sobie, że były dni, w których przypuśćmy 2-3 dni spędzałem na jeżdżeniu za pozwoleniami od drzwi do drzwi bez żadnych jakichś efektów, nie?
No tak, tak, tak. Mhm.
No,
Efektów, no tak, no tak. A czy mógłbyś właśnie potwierdzić lub zaprzeczyć tej teorii, czyli właśnie temu, że w Polsce, a może nie tylko w Polsce, ludzie parający się detektorystyką mówią, że Wyspy Brytyjskie to jest Eldorado dla poszukiwaczy?
myślę, że tak. Myślę, że jest Eldorado i myślę, że to takie podejście do tego, że z tyłu głowy nie ma się, że wiąże to jakieś problemy, też na pewno zwiększa tą wiedzę na temat historii i zwiększa tą bazę, która jest dostępna dla ludzi, jeżeli chodzi o tą stronę muzealną, bo myślę, że w Polsce też na pewno jest mnóstwo osób, które jeszcze przed zmianą tych wszystkich, jak to się mówi?
Mhm. Prawideł? <laughs> Praw?
No, dokładnie, praw poszukiwały i myślę, że na pewno mają w swoich gdzieś tam kolekcjach piękne znaleziska i gdyby była możliwość rejestracji od samego początku czegoś takiego, to na pewno mielibyśmy dostęp do pięknych znalezisk i to chyba w sumie tyle.
Norm. A no właśnie. Tak więc, moi drodzy, serdecznie Was zapraszam na kanał Odkrywca Goblin. A co tutaj Goblin jeszcze wykopie obok Pałacu Szena, Muzeum w Sosnowcu w Sosnowcu, to będziemy Wam pokazywać.
Również.
Dzięki, Dawid.
Dzięki.
Dawid w akcji. Sygnały są.
Dobra. Słuchajcie, już widziałem, gdzieś jest tutaj. W końcu pierwsza dzisiaj. I cieszy na polskiej ziemi. Niestety współczesne, bo tylko 20 groszy. Ale Micha, pozdrawiam, rocznik 2012. 20 grosików. Kasia, mogę cię na obiad zabierać. Wiesz, gdzie tutaj w Sosnowcu zjemy coś za 20 groszy?
To chyba dam Ci swoją kanapkę.
<laughs> No, gicior. I tutaj mam, słuchajcie, drugi sygnał, więc kopię i za chwilkę wracam z powrotem.
Witajcie moi drodzy, kolejny dzień, kolejne poszukiwania. I cóż, witam Was ponownie spod muzeum w Sosnowcu i pokażę Wam, jak wygląda sytuacja z naszym goblinem. <laughs> Mianowicie, sytuacja wygląda tak. Samochód sobie stoi tutaj, goblisia i słynna rejestracja Luj. Gobliś sobie jeszcze chyba śpi. <laughs> Sytuacja się zmieniła, bo śnieżek nam napruszył. No wczoraj to wiecie, to był taki dzień, że Dawid przyjechał, trochę poszukał, troszeczkę polataliśmy po parku i tak naprawdę nagadać się nie umieliśmy ze sobą. <laughs> No a dzisiaj już Dawid z pełną siłą będzie atakował pozwolenie i piękny park zabytkowy w poszukiwaniu zabytków po rodzinie Szenów. No, oczywiście Dawidek wybrał sobie, ponieważ dostał mnóstwo propozycji tutaj <laughs> od całej załogi, że będzie mógł sobie spać w muzeum lub gdzie indziej.
Tak, nie
No, ale za bardzo nie chciał, chciał się trzymać mocno swojego samochodziku. Co wyjdzie dzisiaj, pokażemy Wam później. Kolejny dzień, kolejny dzień poszukiwań, ale zobaczcie, jaką mamy pogodę. Jest mróz, no może nie za wielki, bo jest minus 3 stopnie, ale oprócz tego śnieżek. No i goblin samotnie walczy <laughs> od rana. Park jest duży. No i cóż, goblin tu by musiał chyba zostać parę miesięcy, moi kochani, żeby cokolwiek tutaj przetrzepać, jak to mówicie, dokładniej. <laughs> Zatem najważniejsza i tak dla mnie była, wiecie, rozmowa z goblinem, którą usłyszycie w tym filmie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs>
Witam wszystkich widzów serdecznie. To co, kolejny dzień poszukiwań. Sorry, że taki zakapturzony, ale jak widać przymrozek dzisiaj.
Tak, dokładnie.
Ważny dzień, Kasiu, bo dzisiaj spędzę na pewno sporo czasu aż do zmroku.
Tak.
I zobaczymy. Ty jedziesz gdzieś, więc cię nie będzie.
To no chwilkę mnie nie będzie, ale pozwolenie masz, listę osób, że jesteś na liście też w razie czego, więc
Ale znaleziska sobie będzie można zobaczyć. Ze spokojną głową można szukać.
<laughs> tak jest, o ile tutaj nie przemarzniesz. Zatem, moi kochani, obrócimy sobie kamerkę. O, nie widzimy się. Nie widzimy się, ale miejmy nadzieję, że się widzimy. Tak więc, moi drodzy, Pałac Szena, Muzeum w Sosnowcu gościło kolejnego gościa, jak widzicie. No i cóż, zabytki zobaczycie na kanale Odkrywca Goblin.
Serdecznie zapraszam.
Trzymajcie się ciepło, pa pa!
Hej.